Cześć, witam serdecznie na moim kanale Fitness Bez Ściemy. Cieszę się, że jesteście i korzystacie z moich ćwiczeń i razem przekazujemy tą informację i podejście do ćwiczeń, że ćwiczenia nie muszą być torturą, a wręcz przeciwnie, powinny być przyjemnością. Im prostsze i łagodniejsze, tym mają lepszy, pozytywny wpływ na nasze ciało i dzięki temu zapobiegamy kontuzjom. Dzisiaj ćwiczenia na Waszą prośbę, jakie ćwiczenia wykonywać po długiej podróży, po długich godzinach siedzenia lub w czasie takiej podróży, kiedy już odczuwamy zmęczenie, odrętwienie naszych nóg. Jak tu sobie pomóc i siedząc, co możemy zrobić? Zapraszam serdecznie. Są też to doskonałe ćwiczenia dla każdego w każdej chwili, ale w szczególności właśnie tu koncentrujemy się na poprawieniu krążenia w naszych nogach. Ćwiczenia będziemy wykonywać oczywiście w pozycji siedzącej, więc przygotujcie sobie krzesło, sofę czy fotel. Zaczynamy. Siedzimy na krześle. No w samolocie czy w samochodzie będzie trudno siedzieć na krawędzi krzesła, więc po prostu siedzicie na tyle, żeby sylwetka była jak najbardziej wyprostowana i unosimy pięty. Dłonie opieramy sobie na kolanach i unosimy prawą, lewą piętę. Wdech i wydech unosimy. Wdech, piętę na podłodze, wydech, unosimy. W zależności jak się czujecie, jeżeli te stopy, nogi już rzeczywiście trochę zdrętwiały, to możecie tutaj też dodać nacisk stopy na podłogę. Tak, żeby pobudzić tu jeszcze więcej mięśni, nie tylko samej stopy i kostki, ale również też mięśnie uda. Wdech i wydech. Pamiętajcie o tym, że kiedy pracujemy nad dolną częścią ciała, staramy się, aby barki były rozluźnione, więc lekko unosimy i powoli opuszczamy. Wdech i wydech. Drugie ćwiczenie to unoszenie przedniej części stopy. Z wdechem płasko, z wydechem unosimy. Pięty mamy teraz cały czas na podłodze. Unosimy tylko przednią część stopy, palce i śródstopie. Co jest istotne? Ustawienie kolan tu, żeby kolana nam nie uciekały na zewnątrz. Dlatego też macie dłonie na kolanach, żeby pilnować, czy coś to się przypadkiem nie dzieje. Jeżeli zostają w tej samej pozycji, to znaczy, że stawy są dobrze ustawione i mięśnie pracują prawidłowo.
Wdech i wydech. I znowu może być swobodnie, delikatnie, stopa płasko na podłodze lub dociskamy ją trochę. Im mocniej dociśniecie, tym bardziej angażujecie mięśnie. Więc tu w zależności od tego, jak będziecie czuli, co Wam tu przynosi większą ulgę. Wdech i wydech. Jeszcze raz. Drugie ćwiczenie to jest trzymanie pięty na podłodze i próbowanie tutaj zakreślania okręgu przednią częścią stopy. Znowu tu kolana, cały czas w tej samej pozycji. Kilka powtórzeń zgodnie ze wskazówkami zegara i w przeciwnym kierunku. Nic na siłę, nie forsujemy tu zakresu ruchu, tyle ile możecie dać, ile dajecie radę, bez ruchu kolana. Łączcie zawsze ruch z oddechem. Sprawdzamy barki co jakiś czas. Jak będziecie to mieć w nawyku, to nawet potem gdzieś siedząc długie godziny będziecie sprawdzali, jak tam moje barki, czy rozluźnione, no wszystko ok. <laughs> Ale tak, na to trzeba czasu, cierpliwości. Zmieniamy stronę, znowu najpierw ze wskazówkami zegara, próbując pracować samą stopą, bez kolana, bez biodra. Jeszcze raz zmieniamy kierunek. Jeżeli jest to możliwe, to staramy się siedzieć prosto, nie korzystając z oparcia siedzenia, jeśli jest taka możliwość. Jeśli nie, no to siedzicie w takiej pozycji, w jakiej się da. Świetnie, jeszcze raz. Teraz jedna noga do przodu. Ona może być ugięta w kolanie, może być prosta. To zależy od tego, czy czujecie przechylenie bioder do tyłu. Jeśli tak, to uginamy kolano. Jeśli nie, to noga może być wyprostowana całkowicie. I teraz ruszamy stopą. Palce w dół, palce do góry. Wdech i wydech. W czasie długiej podróży dobrze jest, żeby obuwie, które macie, było takie dosyć luźne, bo czasami puchną stopy i zmniejsza to nasze krążenie.
A najlepiej właśnie sobie wziąć jakieś wygodne też luźne skarpetki, zdjąć buty i w tych skarpetkach siedzieć, albo nawet specjalne skarpety na poprawienie krążenia wziąć ze sobą. Wdech, stopa, palce w dół, wydech do góry. Jeżeli to jest podróż w samolocie, to też możecie wstać ze swojego miejsca i przejść się tam i z powrotem korytarzem między siedzeniami. No w samochodzie już się nie da. Tu już mamy ruch ograniczony, więc warto jednak co kilka godzin zrobić sobie przerwę i trochę się rozruszać, przejść dookoła samochodu, czy jak jesteście na stacji, też gdzieś dookoła sobie zrobić kilka kółek. Wdech i wydech. No byłoby to moje marzenie, gdybym zobaczyła na stacji paliw, że wszyscy się rozciągają przy aucie. <laughs> To by było super. Może kiedyś do tego dojdziemy, kto wie. Zmieniamy nogę. I teraz cała noga, już nie tylko stopa, ale tu aż z biodra. Stopa na zewnątrz, stopa do boku. Sylwetka wyprostowana, więc znowu możecie unieść barki i powoli, kontrolowanym ruchem opuszczamy. Jeżeli czujecie, o, jest napięcie, to rzeczywiście czuję różnicę, to zróbcie to kilka razy. To jest w zasadzie najskuteczniejszy i najprostszy sposób na pozbycie się napięcia w okolicach szyi, karku i barków. Przez uniesienie z wdechem i opuszczenie z wydechem. Parę razy gwarantuję, poczujecie różnicę. Im bardziej spięte, tym potrzebujecie więcej tych powtórzeń. Więc nawet takie proste ćwiczenie w samolocie, jeżeli ktoś się wstydzi robić coś innego, <laughs> ja bym tu mogła przygotować ćwiczenia do zrobienia w korytarzu, ale wiem, że raczej nikt tego nie będzie chciał zrobić. Chociaż jakby żebyśmy zaczęli właśnie nowy trend, dajcie znać, co o tym myślicie. To może by się coś zmieniło. I zmieniamy stronę. To zwróćcie uwagę, żeby też był ruch kolana. Kolano zmienia kierunek tak jak stopa. Ruch jest teraz z biodra, czyli cała noga nam rotuje na zewnątrz i do środka.
Tu pilnujemy, co się dzieje z kolanem. Jeśli ucieka za każdym razem, kiedy przypomnę, o kurczę, no ucieka, to pamiętajcie, szczególnie kiedy chodzicie, jesteście na jakimś długim spacerze albo na zakupach, spojrzeć w dół, jak moje stopy. Uciekają na zewnątrz, wrócić z nimi do przodu, żeby były ustawione równolegle. To tylko wtedy mamy właściwe ustawienie wszystkich stawów i wtedy pracują właściwie mięśnie. Z tego się biorą właśnie potem problemy ze stawami, zwyrodnienia, zmiany różnego rodzaju. Są też oczywiście inne przyczyny, ale takie podstawowe to jest właśnie nieprawidłowe ustawienie samego stawu. I barki znowu. Dobrze. Teraz będziemy unosić i opuszczać pięty, ale tak bez kontroli. Czyli grawitacja tu działa i nasze pięty ciągnie w dół. Wdech i wydech. Też dobre ćwiczenie na poprawienie krążenia, bo przez to, że ta pięta tak lekko uderza, to poprawiamy krążenie. Jest różnica, kiedy dociskamy, to jest bardziej pobudzenie mięśni, a kiedy opuszczamy tak swobodnie, po prostu grawitacja robi swoje, to ma to właśnie wpływ na nasze krążenie. Wdech i wydech. I to samo przednia część stopy. Wdech i wydech, opuszczamy. Nie forsujcie ruchu, po prostu spróbujcie rozluźnić mięśnie, żeby ta stopa wróciła na podłogę. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze jeden raz. Przebijamy naszą wirtualną piątkę. Dziękuję Wam za to, że jesteście ze mną w tej fajnej społeczności. Rośnie nam bardzo, bardzo w siłę, z czego się bardzo cieszę, bo jest moim celem, żeby tutaj uświadamiać jak największej liczbie osób, że ruch to zdrowie i ćwiczenia nie muszą, a nawet nie powinny być zbyt intensywne i nie powinny Was przemęczać i powinny Was torturować. Wy macie się po ćwiczeniach poczuć dużo lepiej. Nawet jeżeli jesteście osłabieni, tak jak to było w poprzednim odcinku, można ćwiczyć, żeby właśnie pobudzić tą energię w naszym ciele. I ciekawa jestem, kto z Was ćwiczył i jak się czuliście po tych ćwiczeniach. Także dziękuję, że jesteście, za to, że wspieracie mój kanał przez kciuki, przez subskrypcje, przez pisanie komentarzy, przez płatne podziękowania, przez stawianie mi wirtualnej kawy. Link w opisie tego odcinka, również na naszej grupie na Facebooku.
I dziękuję również wszystkim tym, którzy wspierają kanał finansowy przez miesięczną subskrypcję. W zależności od poziomu, który wybraliście, macie dodatkowe bonusy w postaci dłuższych odcinków i jeszcze dodatkowych materiałów. Życzę Wam wszystkim miłego weekendu, miłej podróży, gdziekolwiek się wybieracie i widzimy się za tydzień z kolejnym odcinkiem. Trzymajcie się!